Kolejnym gościem naszym jest Szymon Hołownia, Ruch Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, były kandydat na prezydenta. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Spodziewał się pan takich emocji dzisiaj? Aż takich?
No wie pani, zakładałem taką opcję i też o tym mówiłem, że to wcale nie jest nieprawdopodobne, że kandydaci miną się o bardzo małe wartości, może o setki, może o tysiące głosów. To niestety uprawdopodobnia, jeżeli ta sytuacja się nie zmieni, Sąd Najwyższy, a raczej no, Sąd Najwyższy zawsze będzie, natomiast batalię w Sądzie Najwyższym, która będzie generowała jeszcze.
Gdzie pan zakłada, że będą kwestionowane te wybory?
Znaczy to, że będą kwestionowane, to nie ma wątpliwości, dlatego że iluś ludzi dostało karty bez pieczątki, iluś ludzi dostało, w ogóle nie dostało karty, a, a miało dostać w iluś komisjach stwierdzono nieprawidłowości. Zawsze tak jest, tylko pytanie, jaka jest skala tego i czy to wpływa na ważność wyborów, dlatego że Sąd Najwyższy czasem uznaje ważność niektórych protestów wyborczych, ale stwierdza, że nie miały wpływu na wynik. Przy małej różnicy może stwierdzić, że miały wpływ na wynik. I jak będzie to dostatecznie mała różnica i dostatecznie duże wątpliwości, to za miesiąc czy dwa możemy mieć w Polsce kolejne wybory prezydenckie. Więc muszę powiedzieć, że nie patrzę na tę perspektywę z jakąś specjalną radością, bo mam wrażenie, że ta kampania wyborcza nas niezwykle wykrwawiła. Specjalnie te dwa tygodnie przed, między pierwszą a drugą turą spolaryzowały polskie społeczeństwo do tego stopnia, jakiego ja nie widziałem, mimo że od dwudziestu paru lat.
A nie, a nie ma, a nie ma pan wrażenia takiego, że być może jednak Polacy potrzebują dwóch sił politycznych, na które głosują?
Nie, nie uważam. Jestem o tym absolutnie przekonany, że tak nie jest. Jest to rodzaj pewnego mitu, który sobie powtarzamy i które powtarzają też partie polityczne, skutecznie zapisując do tego mitu w swoich zwolenników. Proszę popatrzeć na skalę, zwłaszcza po stronie opozycji, po stronie Platformy Obywatelskiej, jaka była skala, pokazały to badania zrobione dla tygodnika Polityka elektoratu, który głosuje na kandydata opozycji, na Rafała Trzaskowskiego, dlatego żeby tylko nie głosować na Dudę. To jest to
A czy to jest, a czy to jest pański elektorat? Bo o to chciałam zapytać przede wszystkim.
że w jakiejś części tak. Ja też się pewnie do tych osób zaliczam, do tych siedemdziesięciu procent wyborców Rafała Trzaskowskiego z drugiej tury, które głosowały na niego, byle nie głosować na Dudę. Natomiast, wie pani, to, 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 to źle wróży, dlatego że nic się w Polsce nie zmieni, a będziemy każde wybory przeżywali coraz bardziej w napięciu i coraz bardziej krwawo, dopóki nie znajdzie się ktoś albo coś, co postara się w, przerzucić most i pójść do wyborców PiSu, mimo że się jest z Platformy, albo z Platformy do wyborców PiSu, bo dzisiaj jesteśmy...
No i kto albo co miałoby to być?
No my spróbujemy, ja będę próbował. Na razie prawie trzy miliony ludzi się do tej opcji zapisało, być może pójdzie w następnych wyborach więcej. Natomiast, no wie pani, no żyjemy w, w kraju, w którym tak naprawdę nic nam dziś nie zagraża. Mamy pokój, mamy jeszcze dziękować Bogu wodę w dzień.
No tak, ale mamy też, ale mamy też pandemię, mamy też kłopoty gospodarcze.
Tak.
Dzisiaj Andrzej Duda zresztą zwrócił na to uwagę podczas swojego wystąpienia Tuż po ogłoszeniu tych sondażowych wyników, nie wyników, no bo chyba tak to można powiedzieć, też powiedział, że tak naprawdę to on gwarantuje to, że teraz ta walka o, o, o poprawę, o wyjście Polski z kryzysu będzie łatwiejsza, jeżeli on te wybory wygra.
Bzdury opowiada, oczywiście nic nie gwarantuje, bo obaj z Morawieckim dalej będą robili te rzeczy, które robili do tej pory, czyli jeden będzie robił ustawkę dla drugiego, ten drugi będzie twierdził, że nie dogadał się w sprawie tej ustawki z tamtym i to będzie całe ich zarządzanie tym kryzysem. Wystarczy pojechać do tych wszystkich powiatów, o których pan prezydent Duda tak chętnie mówi, i porozmawiać nie z przywiezionymi autobusami, klakierami, tylko z ludźmi, którzy mówią naprawdę, jak dzisiaj wygląda tarcza antykryzysowa. Natomiast jak na to się nałoży ta polaryzacja i to, że dzisiaj połowa Polski, jakby dzisiaj były wyniki i gdybyśmy już wiedzieli mniej więcej, w którą stronę to idzie, to połowa Polski piłaby z rozpaczy, a druga połowa cieszyła się, że się udało tamtej dokopać. No. Znaczy połowa, czterdzieści dziewięć procent, czterdzieści dziewięć procent z głosujących, a osiem milionów zostało w domach i nie zagłosowało jak zwykle.
No tak, ale jeszcze moje pytanie jest też takie, czy, czy no bo pan bardzo krytycznie odnosi się do Rafała Trzaskowskiego, o Andrzeju Dudzie nie wspomnę.
Więc
Mówi pan, że pan z, z musu głosował na Rafała Trzaskowskiego, żeby wybrać tak zwane lepsze zło, jak rozumiem. Ale chyba musi pan przyznać, że Rafał Trzaskowski po wejściu do, w kampanię rzeczywiście no, osiągnął bardzo dobry wynik.
no tak, osiągnął bardzo dobry wynik, który zapowiadały mu sondaże. Ja nie chcę tutaj specjalnie opowiadać o sobie, bo byłoby to bardzo nieeleganckie, ale mi też sondaże przewidywały dobry wynik w starciu z Andrzejem Dudą, nawet wyższy niż Rafała Trzaskowskiego, bo mam trochę mniejszy elektorat negatywny. Natomiast ja do samego Trzaskowskiego nic nie mam. W, ja uważam, że to pewnie jest po prostu bardzo sympatyczny i fajny facet. Natomiast mam bardzo dużo do stylu uprawiania polityki przez Platformę, mam bardzo dużo do sposobu, w jaki prowadzona była ta kampania, w kompletnego ignorowania kwestii programowych. Ja nie uważam, że dobrą decyzją było to, a przeciwnie, uważam, że bardzo dobrą byłoby to, żeby pojechać do Końskich i pojechać na terytorium przeciwnika, mówiąc tym językiem militarnym, i nawet symbolicznie zapisać się również u tamtych wyborców jako ktoś, kto chce rozmawiać i jedzie, mimo że
Czy nie, nie, wierzy, nie wierzy pan w to, że y, y, podobnie jak Andrzej Duda, y, y, mówi się o tym, pan też o tym mówił, nie jest niezależnym prezydentem. To podobnie będzie w przypadku Rafała Trzaskowskiego, gdyby, to się, gdyby się okazało, że on wygra te wybory?
nie ma takiej skali niezależności, albo inaczej, nie ma takiej skali zależności, której nie przekroczyłby Andrzej Duda. Znaczy, w, jeżeli ta skala jest do dziesięciu, zależności, podległości, niesamodzielności, to Andrzej Duda osiąga tam piętnaście. Natomiast jeżeli chodzi o Rafała Trzaskowskiego, to ja nie wierzę, że on będzie prezydentem niezależnym od Platformy Obywatelskiej. Oczywiście, że wiceprzewodniczący do niedawna dużej partii będzie, będzie robił wszystko, żeby ta partia, właśnie ona była w, na czele i będzie od niej zależny. On złożył pewne obietnice konkretne, nie całkowitego odpartyjnienia swojego urzędu.
Także panu, prawda? Podczas tej rozmowy.
Cztery postulaty ponadpartyjnej prezydentury, z których trzy zaakceptował, z jednym miał kłopot, ale to już będzie, to już jest dobry krok, to znaczy to jest krok w dobrą stronę. Jeżeli tylko zechciałby się z tego wywiązać, to Polska będzie lepszym krajem. Natomiast ja nie wiem dalej, jaki jest program Rafała Trzaskowskiego, nie wiem, o co mu tak naprawdę chodzi i co chce z Polską zrobić. Natomiast wybrałem go dzisiaj dlatego, że wiem, że może być szlabanem, przez którym pisowski czołg nie przejedzie, żeby zniszczyć resztki demokracji w Polsce i to był jedyny powód, dla którego to zrobiłem.
A, a nie, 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 nie wydaje się panu, że dobrym ruchem mogłoby być to, gdyby kandydaci tak zwani opozycyjni, którzy podczas swojej kampanii wiele mówili o zasypywaniu tych podziałów, o jednoczeniu, stanęli, no skoro większość z nich, czyli pan, jak rozumiem, Robert Biedroń i być może Władysław Kosiniak-Kamysz, który tak no nie do końca chciał powiedzieć, na kogo zagłosuje, ale jednak, jednak skłaniał się, że zagłosuje na Rafała Trzaskowskiego. Gdyby panowie wszyscy stanęli razem z Rafałem Trzaskowskim w jednym miejscu, na koniec kampanii na przykład?
Po co?
No po to, żeby pokazać, jak rozumiem, no bo wszyscy panowie mówią, że trzeba zagłosować na kandydata, który będzie tak zwanym antypisem, czyli czymś przeciwko Andrzejowi Dudzie.
Nie, nie, to jest, znaczy ja nie uważam, że myśmy się wszyscy nagle powinni zapisać do Platformy, dlatego że...
Ale nie mówię o zapisywaniu się do Platformy, tylko o wsparciu wspólnym.
Nie, nie, ale dlaczego? Ma, przepraszam bardzo. Był na to czas też w pierwszej turze. W pierwszej turze myśmy to proponowali. W partyjne interesy wzięły górę. W pierwszej turze też wyraźnie mówiliśmy, że proszę, że tak powiem, pilnować tego języka, którego wobec siebie używamy, dlatego że możemy się potrzebować w drugiej turze nie. W, był festiwal obelg, obraz, wyzywania i pogardzania i tym podobnych rzeczy. Wie pani, ja zrobiłem dla Rafała Trzaskowskiego i tak dużo więcej niż mogłem i powinienem zrobić, nie, zdaniem niektórych. Otworzyłem mu drzwi, przez które mógł porozmawiać z moimi wyborcami. Powiedziałem, że na niego zagłosuję.
A będą mieli panu za złe pańscy wyborcy na przykład to? Bo chyba część, kiedy, kiedy patrzyło się na, na nawet na forum, na wpisy po, podczas waszego spotkania, no to widać było pańskich wyborców bardzo zawiedzionych tym gestem, otwarciem, tak jak pan mówi.
Wielu. Nie, nie, to, to byli i tacy, i tacy, bo moi wyborcy też są bardzo różni, dlatego ja nigdy nie powiedziałem o przekazywaniu poparcia, nigdy nie powiedziałem, że teraz ich będę w którąś stronę pchał. Powiedziałem, co ja zrobię. W piątek udostępniłem jeden z postów Rafała Trzaskowskiego. Ja zrobiłem, że tak powiem, dla wsparcia Rafała Trzaskowskiego, mimo że przy całym moim krytycyzmie dla niego dużo więcej niż zrobił Kosiniak-Kamysz czy którykolwiek z innych kandydatów, więc proszę mi tutaj, jeżeli przyszedłby jakiś głos i mówił, że myśmy zrobili za mało, czy ja zrobiłem za mało, proszę mi nawet tego nie mówić. Natomiast w, ja nie jestem, ja będę wierny temu, co mówiłem w czasie kampanii. Dla mnie nie jest rozwiązaniem ani Polska PiSu, ani Polska Platformy. A jeżeli zagłosowałem dzisiaj na kandydata wystawionego przez Platformę, to tylko po to, żeby mieć gwarancję, że będą jeszcze jakieś wybory, w których będę w stanie konkurować z nimi, wygrać prezydenturę.
No to, o, że tak powiem, jasno pan stawia sprawę. A gdzie w tym miejscu jest ruch dwadzieścia pięćdziesiąt, dwa tysiące pięćdziesiąt?
Wie pani co, nasz ruch jest w tym miejscu, w którym bardzo chciałby, zwłaszcza w taki wieczór jak ten, gorąco zaproponować, jakoś zapracować na zaufanie wyborców PiSu, tych, którzy dzisiaj wsparli Andrzeja Dudę, bo wielu z nich, to też moi znajomi, głosowali, bo czuli, że nie są w stanie zagłosować na Platformę, bo po prostu fizycznie nie dadzą rady. No ona ma tak potężny brand negatywny. Chciałbym zapracować na... ale też nie, nie, nie podobają się metody, które PiS stosuje. Jest wielu, którzy głosowali na Platformę, ale czują, że chyba coś jest nie tak, skoro, skoro to tyle razy nie wychodzi i teraz też o mały włos albo wyjdzie, albo nie wyjdzie, ale chyba raczej ma, ma szansę, żeby też nie wyjść. Trzeba spróbować zacząć budować mosty między jednymi i drugimi i to jest możliwe, to nie jest żadna utopia, bo ja to przećwiczyłem wielokrotnie w kampanii, więc tym będziemy się teraz zajmować, żeby spróbować wypracować autonomiczną pozycję na polskiej scenie politycznej i obywatelskiej, nie jako część koalicji obywatelskiej, nie jako część Zjednoczonej Prawicy, tylko w realnym kontakcie z tymi, którzy dzisiaj są naszymi wyborcami. Mam nadzieję, że będzie ich więcej.
A pan, rozumiem, że z polityką się nie żegna i zostaje na dłużej, skoro widzi pan za pięć lat siebie jako konkurenta któregoś z panów do fotela prezydenckiego.
Wie pani, w, y, zaczęliśmy bardzo ciekawie, bardzo dobrą robotę. Y, w, okazało się, że jest wielu ludzi, którzy właśnie takiego myślenia o polityce w kategoriach pokolenia, a nie kadencji potrzebują, że nie interesuje ich walka o stołek, tylko, tylko cel, że tak powiem, Polski dla naszych dzieci, więc będziemy się starali to robić. Zebraliśmy świetnych ekspertów, mamy piętnaście tysięcy ludzi w całej Polsce. Organizacja się bardzo prężnie rozwija po wyborach, nie tylko przed wyborami, więc wierzę, że zagościmy na polskiej scenie, ale nie tylko politycznej, tej rozumianej jako partyjna, ale i obywatelskiej działalności, i eksperckiej, intelektualnej, ale też oczywiście i tej związanej z każdymi kolejnymi wyborami na, na bardzo długo.